A w jaki sposób miałabym mieszać się w karierę Matteo?
Tak, przecież ona chce dla mnie jak najlepiej.
A co, boisz się czegoś, czy jak?
Nie, jasne, że nie. Po prostu źle mnie zrozumiałaś, Marianna.
Luna.
Luna.
A, dobra, Luna czy Marianna brzmią podobnie, nie? Chodzi mi tylko o to, dzieciaki, że dziewczyny wielkich gwiazd bywają zazwyczaj nieco zazdrosne. A już w szczególności, kiedy muzycy zyskują nagle sławę i zaczynają otaczać się mnóstwem fanek.
Ale ja taka nie jestem. Ja naprawdę cieszę się, że Matteo zaczyna odnosić takie sukcesy. Wiem, że ma dużo fanek, ale mam do niego zaufanie.
Tak, akurat w tej sprawie nie mam żadnych wątpliwości.
Dobrze, w takim razie o co ci chodziło?
No bo to był żarcik. To tylko zwykły żart, dzieciaki. Jaka jest podstawowa zasada przeżycia w showbiznesie? Trzeba mieć poczucie?
Humoru?
<laughs> Tak jest! Poczucie humoru! Słuchajcie, muszę już lecieć. Widzimy się później, gwiazdorze.
Pa.
Marianna, Waleria, na razie.
Jestem Luna! Co z nim? Robi to specjalnie, czy jak?
Nie wiem, nie sądzę, najwyraźniej taki już jest. Co cię gryzie?
To, że wyszło na to, że jestem zazdrosną dziewczyną, która nie chce, żebyś odniósł sukces.
Ech, nie słuchaj go.
Nie słucham, ale jak widać, ty go jednak słuchasz. Bo nie odmówiłeś, gdy kazał ci powiedzieć, że nie masz dziewczyny.
Posłuchaj, obiecuję ci, że w kolejnym wywiadzie powtórzę 1000 razy, że mam dziewczynę. Zacznę teraz. Ludzie, mam dziewczynę! Siedzi tutaj, to ona!
Nie, nie, Matteo, Matteo, Matteo!
Co?
Wcale nie musisz tego dla mnie robić. Po prostu ten cały Bruno nie wzbudza mojego zaufania, bo podejmuje dziwne decyzje.
Nie myśl o nim. Hmm? Nikt nas nie rozdzieli. Jesteś dla mnie całym światem.
Ale calutkim.
Jesteś pewna?
Tak.
I tak właśnie ma być. Super. <laughs>